A już teraz zapraszam na scenę posła Grzegorza Brauna, lidera Konfederacji Korony Polskiej.
Szczęść Boże. Polecam się, polecam się. Ważne, żeby sięgać po profesjonalne sprzęty, narzędzia. Takim właśnie profesjonalnym narzędziem działania politycznego jest Konfederacja, szanowni państwo. Można wbijać gwoździe obcasem czasem z konieczności, ale lepiej młotkiem. Więc nie wiem, czy do wszystkich przemówi ta figura, ale partia to taki młotek. Nie, to nawet już niedobrze brzmi. Przepraszam bardzo. Konfederacja, konfederacja to narzędzie osiągania celów politycznych, sięgania, nie bójmy się użyć tego słowa, po władzę, szanowni państwo. Jeśli nie sięgniemy po władzę, nie odzyskamy kontroli nad naszym życiem. I to nie, jak drzewiej bywało, gdzieś tam w wyższych rejonach abstrakcji, bo dla niektórych takie słowa jak niepodległość, naród, utrata suwerenności to, bądźmy szczerzy, dla niektórych to abstrakcja. Ale teraz w naszym nieszczęściu narodowym zeszliśmy na poziom elementarza, zeszliśmy na poziom talerza, schabowy czy świerszczowy, zeszliśmy na poziom płyty parkingu. Czy tam będzie stał nasz własny, wysłużony może, ale własny samochód, który umożliwi nam przemieszczenie się poszerzonymi przez prezydenta Berkowicza promenadami krakowskimi, tam dokąd chcemy? Czy też zostaniemy zamknięci w naszych kurczących się piętnastominutowych gettach, gdzie, wstyd przyznać, to już się dzieje. Zboczeńcy będą wychowywać nasze dzieci? Obcokrajowcy będą nas odpytywać z naszej historii, przywiązania do naszej tradycji, naszych standardów cywilizacyjnych? To już się dzieje, szanowni państwo. I to jest rzecz dla samorządów, bo to się dzieje przez nasze szkoły, to się dzieje przez ośrodki kultury i miejsca rozrywki. To się dzieje w miejscach publicznych, na parkach, placach. Parady sodomitów przebrną tymi zwężonymi przez prezydenta Trzaskowskiego ulicami. One zawsze sobie jakoś poradzą, dopóki nie zmienimy władzy.
Jesteśmy tutaj dlatego, że nie bujamy w obłokach, że wiemy, że to się nie stanie tak jakoś samo ze siebie, że to nie wyniknie z siedzenia na kanapie dłuższego i, i recenzowania rzeczywistości przed telewizorem. Wstaliśmy z tej kanapy, zebraliśmy się, stworzyliśmy Konfederację, no i to jest już ta moja ulubiona figura, Konfederacja sezon szósty, szanowni państwo. No i w tym sezonie szóstym drużyna Pierścienia, która wyruszyła kiedyś tam, prowadzona przez Gandalfa Szarego, który zniknął na moment z tej fabuły, ale może jeszcze powróci Gandalf Biały. E, drużyna Pierścienia wzmacnia się. Wzmacnia się. Nie wiem, kto z państwa bezpartyjnych samorządowców e, czuje się bardziej elfem, a kto bardziej krasnoludem. Są też i wróżki między wami. Tak właśnie idziemy w ten sezon szósty i będą, wierzcie mi, będą sezony następne i będzie się działo. Bo my nie niszczymy układów dla samej demolki, bo my jesteśmy twórczy. My nie anarchizujemy życia publicznego, my bardzo poważnie traktujemy państwo, które jest najwyższej rangi narzędziem zabezpieczania praw, wolności, bezpieczeństwa, tradycji, cywilizacji w tym świecie doczesnym. Bez państwa nie jesteśmy w stanie zadbać o siebie, każdy z osobna, bo nas podzielą i po jednym wyduszą, a innych przekabacą i źle się to skończy. A my nie chcemy, żeby to się źle kończyło. Chcemy, żeby Polska doszła do finału, do finału dziejów, szanowni państwo. I to na dodatek mały figiel po właściwej stronie. Nie po stronie Mordoru, prawda? Nie po stronie Mordoru. Więc niezwykle rad jestem, że się ten projekt rozszerza właśnie dlatego, że pilnujemy naszych charyzmatów i strzeżemy naszych talentów, ale nie jesteśmy zamknięci, bo nie jesteśmy monopolistami, bo my nie chcemy urządzić całej Polski na kształt jednej konfederacji, czy tym bardziej, broń Boże, na kształt którejś z naszych bratnich partii, jak to się lubi, ten się czubi od czasu do czasu. My nie chcemy przykroić Polski do naszego formatu, bo my wiemy, że Polska to jest super format przekraczający wszystkie inne formaty i dlatego nie było dla nas trudne umawianie się z bezpartyjnymi samorządowcami na tę wspólną akcję. Troszkę na Kuczerę, troszkę pod Arsenałem, tak? Bo na razie jeszcze to troszkę jest pospolite ruszenie, ale profesjonalizujemy się. I fakt, że my w ogóle podchodzimy pod te wybory samorządowe, które są, to banał, najtrudniejsze z wszystkich i najważniejsze długoterminowo.
Tam w Sejmie, z całym szacunkiem, koledzy posłowie i przyszłe koleżanki, to my tak troszkę strzelamy na wiwat ciągle jeszcze, prawda? Strzelamy na wiwat, wysyłamy różne takie sygnały dymne, żeby było jasne, że jest głos odrębny, że jest realna alternatywa. Konfederacja wobec Zjednoczonego Frontu Eurokołchozowego, eurokołchozowo, covidowo, wojenno-hanukowego frontu. Jedna konfederacja zdolna, zdolna, jak widać, tworzyć szerszy, coraz szerszy front gaśnicowy. Tak, wobec tym wszystkim, tym wszystkim źródłom opresji, tym wszystkim skokom na naszą kasę. Bo przecież, kiedy rewolucja chce nas okraść, to musi nas najpierw ograć, obezwładnić, unieruchomić, sięgnąć po nasze dzieci, zdezinformować, zdeprawować. Jaki jest cel? No, cel jest taki wychowawczy rewolucji, żeby nasze dzieci na naszą własną prośbę na starość same zażyczyły sobie, żebyśmy dostali ten zastrzyk, który, który nie dopuści do tego, żeby komfort naszego życia się radykalnie obniżył. Tak, do tego zmierza wychowanie rewolucyjne i my temu stoimy na przeszkodzie. I trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że jak we Władcy Pierścieni, <laughs> chcielibyśmy, żeby to ktoś inny za nas załatwił. Bardzo byśmy sobie życzyli, żeby byli jacyś naprawdę starsi, mądrzejsi, bardziej doświadczeni, lepiej wyedukowani, bardziej profesjonalni, z nerwami, zawsze na wodzy. Chcielibyśmy tego, ale okazało się, że nikt nas nie wyręcza. Okazało się, że nie będzie Polski, jeżeli nie obronimy tego, co jeszcze nam zostało, jeśli nie rewindykujemy tego, co, co jest do odbicia. A co jest do odbicia? Działka numer jeden na globusie, szanowni państwo. Ten kawałek ziemi, który Pan Bóg w swojej fantazji, dobrotliwości dał nam, no ale to jest nie tylko promesa, przepustka, gwarancja, to jest obowiązek i my się poczuwamy do tego obowiązku. Konfederacja i bezpartyjni samorządowcy. Więc po tych strzałach na wiwat, po tych czasem fajerwerkach sejmowych przyszedł czas na prawdziwą politykę w samorządach. Przyszedł czas na prawdziwe patrzenie władzy na ręce tam, gdzie te ręce można jeszcze powstrzymać. Na razie może w sprawach, które zdają się niektórym takie nieefektowne. No ale tam chodzi o nasze pieniądze, tam chodzi właśnie o nasze dzieci, tam chodzi właśnie o naszą ojcowiznę. Jesteśmy do tego wszystkiego przywiązani i nasze przywiązanie jest uprawnione. Chcemy, żeby Polacy byli u siebie na swoim, więc a propos nie przenoście nam stolicy do Kijowa, to także się w samorządach rozstrzyga.
I tu w Krakowie, i tu w Krakowie państwo bardzo łatwo, bardzo łatwo możecie dostrzec zgubne skutki wywracania hierarchii obowiązków, hierarchii powinności władzy możecie zobaczyć, jak świat łatwo postawić na głowie i jak potem trudno będzie to odbudowywać, ale Berkowicz da radę. Jak my to zatem osiągamy, proszę Państwa, że ten już szósty sezon jedziemy, że podchodzimy pod te wybory samorządowe, że rzeczywiście zmienimy układ nie tyle e, jakimś, prawda, efektem pirotechnicznym czy narzędziem, działem burzącym, ile budując normalny świat dookoła. Tamten układ się sypnie, on się już sypie. Jak łatwo to zaobserwować, wystarczy parę słów prawdy, wystarczy parę trafnych diagnoz, po tamtej stronie naprawdę nie ma argumentów. Naprawdę nie ma argumentów, bo to właśnie jest rewolucja. A my jesteśmy kontrrewolucjonistami, bo my nie wymyślamy prochu, my nie przychodzimy z żadnymi cudownymi receptami na porost Polski, bo nie ma takich cudownych recept, bo my wiemy, że to wszystko jest ciężka praca, że nie ma darmowych obiadów, że władza nie ma żadnych pieniędzy poza tymi, które nam odbierze i tak dalej, i tak dalej. Więc my tego programu, z którym weszliśmy w Konfederację, nie rozmieniamy na drobne, nie porzucamy go, ani jota się nie zmienia, my tylko musimy to przełożyć na praktykę działania samorządowego. Zawdzięczamy to wszystko pogodzie ducha, z jaką znosimy się nawzajem, ale to jest właśnie model Polski, w której nikt nikogo ostatecznie nie wygryza. Sondaże tak pięknie nam wybujały ostatnio. Zawrót głowy. Bardzo łatwo o to, więc nie ulegajmy tego, a, temu, ale, ale skąd te sondaże takie znakomite? No, czy dlatego, że znowu ktoś został zamknięty w jakiejś szafie, czy tam panie reżyserze zatrzasnął się na backstage'u? Nie, nic takiego się nie wydarza. Nic takiego się nie wydarza, dlatego że Konfederacja jest silna siłą różnorodności. Różnorodności. Nie chcemy, powtarzam, nie chcemy Polski skrojonej wedle jednego szablonu, bo ludzie są różni, bo różne są miasta. No i niechby taki Berkowicz spróbował kandydować w Szczecinie, to by mu pokazali. Ale on kandyduje tu w Krakowie i tu, i tu ma do odegrania rolę dziejową. Kiedy tutaj kolega Krzysztof Marszałek nawiązywał do wichury, burzy, która się rozpętała nad nami, pomyślałem i szepnąłem pani Marcie Czech, że to wiatr historii tutaj wieje. Naprawdę wieje wiatr historii.
Bo tego jeszcze nie było. Bo tego jeszcze nie było i, i chciałbym, żebyście wszyscy Państwo uświadomili to sobie z całą mocą i innym pomogli, że nie było w, uwaga, powojennej historii Polski, najpierw P R L u, Sowietu polskojęzycznego, a potem post-P R L u, coraz bardziej stającego się landem eurokołchozowym, Republiką Przyjaciół, Polin, Ukro-Polin, troszkę stan amerykański. Nie było w tej historii takiej formacji jak ta, z którą idziemy do tych wyborów samorządowych i kiedy tylko kurz opadnie, a to będzie bardzo niedługo, bo już za dwa tygodnie, no to bardzo proszę, wstępnie odespawszy tę kampanię, już działać na rzecz następnej. No i mam nadzieję, że, szanowni państwo, poznawszy się w boju, w okopach i w szturmach tej kampanii, pójdziemy razem do następnych wyborów parlamentarnych. Już cię więcej nie opuszczę, powiedziała bieda do bezpartyjnych samorządowców. I, i zróbmy to, dźwignijmy. Bardzo dziękuję za uwagę i proszę o jeszcze. Z Panem Bogiem. Konfederacja, Wolność i Niepodległość.